Yy, dobra, postanowiliśmy tutaj nagrać jeszcze taki film bonusowy, ponieważ ci goście mówią różne głupoty, nie? Tak więc ich po trochę podenerwujemy i posłuchamy, co oni gadają.
Tak.
Chodź tego, tego.
First words out of your mouth better be sorry, cabron.
<laughs> Kabro.
So you're a tough guy, huh?
Aha.
E?
On ma z tyłu shotguna, teraz się przyjrzałem i nożyk.
Let's see how tough you are, huevón.
Czego zostawić na tę chwilę, żeby się nie wkurwił i, i talk, nie? Nie powinien się wkurwić. Nie przeszkadzać mu przede wszystkim.
You dead, puto!
Zabij go.
<laughs> Dobra. Ale to już jest za późno.
We got a man down, man!
Yy, to, to wiesz co, ja mam taki pomysł. Możemy to, wytniesz to.
Motherfuck.
No w sumie fakt, nie musimy.
Getting eaten alive.
Tego jeszcze trzeba.
Dobra, zdenerwujmy teraz <laughs> innego.
Don't even think about pulling no shit, pendejo.
<laughs> Dobrze.
All that jerking off made you blind, pendejo.
<laughs> Ja myślę, masz no...
You're here to see Clay. He's busy.
O, teraz zmienił.
<laughs> Bez sensu.
Nie mam talk, chyba czego zostawić, wiesz?
Nie, trzeba go popchnąć. I wtedy się...
How you gonna jerk off with no hands?
Bez sensu. Jak możesz jeszcze czepać kapucyna bez rąk, tak?
Tak. On się teraz zdenerwuje teraz.
I will fuck you up, pendejo.
I will fuck you up, ale patrzcie, odpuścił mi.
Odpuścił, odpuścił.
Tool up after we take out the guards, bro.
A teraz jak go popchniesz, to się zdenerwuje, zobaczysz.
Może. Czekaj, jak stanę mu na drodze, bo teoretycznie sam mnie dotknie, no. Patrz. Widzisz? Nie, teraz mi nie... Nie może zejść. Zboczeniec. To jest zboczeniec.
<laughs> Znaczy...
On wygląda...
Tak.
You dead, puto! I got him, man, I got him!
Dobra.
No dobra, ale powiedział coś głupiego, nie?
King six, King six, we've lost contact with both agents.
Deputo.
Szkoda, że oni się wkurwiają.
This mission is aborted.
Dobra, powycinasz, nie?
Mhm. Bonus. Kurde, nie chcia... to było niechcący.
Gives a quieter and faster than Lang. Graves? No tak. Jesteś... Lang jest twardszy od Gravesa. Lubi kombaty, close i personal. E.
Motherfuck. Get
Chodź teraz tam na bramkę.
No chodźmy.
Gdzie to jest?
You're here to see Clay. He's busy.
<laughs> Gada do powietrza.
Tak.
They raised the alarm and Quinoir's gone like a motherfucker.
Musi pendejo powiedzieć jeszcze.
Motherfucker. O, tu jest jeszcze jeden.
All that jerking off made you blind, pendejo.
Mhm. Powiedział coś? Którego dotknąłeś?
Nie, nie, to... Olewa mnie.
Teraz ja mam talk.
I'm zealous.
Co?
You D E A, cabron.
Co?
You, you D E A, Cambron.
<laughs> Co on powiedział?
Na pewno tak powiedział.
I smell bacon.
Bek? Co?
I smell bacon.
To jest dziwny jakiś.
On nie umie po angielsku.
First words out of your mouth better be sorry, cabron.
I dobra, powtarza się.
So you're a tough guy, huh?
Zabije nas.
Nie, a już czwarty raz go dotknąłem.
Let's see how tough you are, huevon.
Teraz się chyba wkurwi. O nie.
Nie.
A masz talk, jak do niego podejdziesz? Nie gapi się.
Nie.
You dead, puto!
Koniec.
Just fucking die!
Teraz.
King six, King six, we've lost contact with both agents.
Shit, yo.
This mission is aborted.
Znaczy chciałem ich po prostu zabijać po cichu, żeby po prostu nie robić ten, yy, nie robić faila w ten sposób, nie? Bo jak, bo jak on się wkurwi, no to go kropnę wtedy, nie? Przed, po czwartym razem i on wtedy, yy, wiesz, nie musimy tego startować. To, to nie jest głupi pomysł w sumie. Zabijać ich po cichu, nie? Wkurwić go i pyk.
Ale już prawie skończyliśmy, jeszcze tylko dwóch zostało.
A tamci, no tak, ale później jak przejdziemy, to mogli, no nie wiem, czy tamci będą nas atakować. Nie spra-
No jest jeden przy bramie i jest jeden przy tam chainie jeszcze.
Motherfuck. Getting these...
A reszta będzie nas, będą nas atakować, na pewno.
Tak, a, a jak, no... Sprawdza, ale nigdy go nie sprawdziłem, szczerze mówiąc.
No
No.
You're here to see Clay.
ale mamy bronię, nie?
No ale ich nie wyciągnę.
He's busy. All that jerking off made you blind, pendejo.
<laughs>
Czekaj, którego wtedy wkurwiłeś tego, tak?
They raised the alarm and Quinoa's gone like a motherfucker.
To teraz... Nie, zielony to był. A ten?
Nie, tak, tego, tego, ten się zdenerwował.
A czarnego?
Teraz tego, o, tutaj. <laughs> Czarnego.
I don't care if you got big titties and an ass made of vanilla ice cream.
Titis?
You ain't getting through here, huevon.
<laughs>
Ale on pierdoli. O! Czekaj.
O.
Watch the fuck where you going, American.
Americano.
<laughs>
Go...
You think I'm joking, puta?
Puta.
You think I'm funny?
Co on robi, patrz.
Coś gadał.
Do you like to play games?
Mhm.
Dobra, chodź jeszcze do tamtego tutaj, o.
One more step and I fuck you up.
<laughs>
Ty już go trzy razy chyba dotknąłem, no spróbujemy tego.
That is not polite, my friend.
Ten sam koleś gość do tego zboczeńca.
Look at you, big, strong Americans.
Klon.
The vultures will take months to pick the flesh from your bones.
Mhm.
I am having a bad day.
Cool story, pro.
Ma zły dzień.
What the fuck, man?
Please leave me alone.
Wyciągnął broń, nie... A, nie, wyciągnąłem broń.
Powiedział, please leave me alone.
Wyciągnąłem broń niechcąco. I co się stało?
Nie mogę cię uzdrowić.
A w ogóle oni się aktywowali?
No, zdenerwowali się.
No to fail, no to za, niech się zabiją, nie?
Dobra. O, koleś ten machnął ręką do góry.
King six, King six, we've lost contact with both agents.
Lol.
Ja bym chciał otworzyć tą bramę bez jerking off.
This mission is aborted.
Teoretycznie się da. No musi się dać.
No możemy spróbować.
Poza tym tamten jeden jeszcze nie do końca się wypultał, ten w czarny. Ja go cztery razy dotknąłem, on się w ogóle nie zdenerwował. Nie wiem dlaczego.
Ale który ten przy bramie?
Ten cza... Znaczy tak, ten z kałaszem. Ja go bardzo wkurwiłem. Nic. Dlatego chciałem ich kropnąć po cichu, nie jakby nie widzieli, żeby nie nagrywać tego w kółko. No cóż.
A mi się wydaje, że jak już jeden zobaczy, to wszyscy atakują.
Motherfuck.
Znaczy jak po cichu zabijesz, to nie.
All that jerking off made you blind, pendejo.
Ja pierdolę.
<laughs> Zboczenie.
Spoczeniec.
Don't even think about pulling no shit, pendejo.
Pendejo.
How you gonna jerk off with no hands?
Ale to się zgadza, nie? <laughs> No bo to jest tartak, nie? Wetnął mi ręce i już konia walił. Czekaj, ten z kałachem.
You're here to see Clay.
They raised the alarm and Quinoa's gone like a motherfucker.
No się w...
Taka motherfucker.
I don't if you got big titties and an ass made of vanilla ice cream. You ain't getting through here, huevon.
No dobra, open gate.
Watch the fuck where you going?
Zacz... Zaczną strzelać?
Wkurwił się. Trzeba było go kropnąć najpierw.
King six, King six, we've lost contact with both agents.
Ale... No dobra, to spróbujemy.
This mission is aborted.
Nie wpadłem na to, wiesz? Hmm. No dobra. Nie no, to jak to jest według mnie, jak tam ci zaczną, jak nawet tam się to uda jakimś cudem, to i tak nas zaczną tam ci atakować za bramą. Ten początek jest taki niby bezpieczny, nie?
No mi się też tak wydaje.
O. Dlatego, że myśmy kiedyś zrobili na stealthie i otworzyliśmy bramę i się zaczęło. Chyba. Ale wyszliśmy z broniami wyciągniętymi.
Motherfuck.
No patrzcie, you see this, on mówi na początku, przyszedłeś, żeby spotkać się z Clayem, nie? I jesteśmy bez broni, wtedy nas nie atakują.
No to chodź zabijmy ich ten.
You're here to see Clay.
Po cichu?
He's busy.
No.
No to on musi zejść.
They raised the alarm
Ten musi tutaj zejść.
Mm.
and Quinoa's gone like a motherfucker.
No można.
We move quickly and quietly.
First words out of your mouth better be sorry, cabron.
Powiedział coś nowego w sumie.
Nie, stary.
Idzie, dobra. Może zaraz zboczenie zejdzie, to można go ściągnąć.
No to ty ściągnij <laughs> zboczeńca.
Czekaj. Nie, nie, zobaczy kolega go. Musi przejść za róg. Widzi. Tak zrobili specjalnie, żeby go od razu nie dało się kropnąć. I on nie może krzyknąć. Idzie.
Kropnąłem jednego.
Dobra, idzie czarny do ciebie, ja zaraz kropnę zboczeńca. No to, to, to zboczeniec, nie? W ogóle ma oczy jak ten... Taki kurde jakiś...
Kropnąłem go.
Dobrze, nie widział tego, czekaj. Dobra, teraz.
Kropno, kropnięty. Dobra, nikt tego nie widział raczej. Idziemy sobie.
Ohoho.
Kto tam jeszcze został?
Ten przy bramie i ten przy chainie tam.
To ja zabiję, to ja zabiję tego przy bramie, a ty przy chainie. On tego nie będzie widział chyba.
I don't care if you got big titties and an ass made of vanilla ice cream.
O.
You ain't getting
Zabiłem go.
Czekaj. Kropniesz go w plecy, bo on się na mnie patrzy. Walnij, kropnij go. Czekaj.
Area secure. Get the weapon.
Chyba się udało. No spróbuj otworzyć. I teraz schowamy pukawkę.
Patrz, nie można.
No bo jest new objective. No.
No.
Kurde. No ale nie sądzę, żeby... Nie no, nikt się nie aktywował. Stłuczesz mnie. No nie no, nie, nie chcę, żebyś mnie... Co ty robisz? Kurde. Ja pier... Kurde.
<laughs> Deathmatch!
A już. SuperGod jeden zero. Nie miałbyś szans, jakbym wyciągnął chaina, taka prawda.
Gotta find those nukes, bro.
I'm not your bro. Pastwię się. Patrzcie, nie mogę cię zabić.
Boże, bo możesz mnie sprzątnąć.
Nie, nie mogę.
W ten sposób.
Chainem nigdy cię nie sprzątam. Sprawdzone. Na bocie sprawdziłem. Mi się wydaje, że ja cię mogę tylko sprzątnąć. Nawet bazuką mi się wydaje, że też nie. Możemy... Sp- nie, z bazuką... Znaczy nie, no teraz już leżysz. Musiałbym cię najpierw położyć. No dobra, nie, nie będzie... No dobra, chowamy bronię. Czek. <laughs> O, jak paskudnie szumi. Nie da się schować broni. Jezus.
I co?
No i co? I nic. No i, no i mysz krzesisz, nie? No i tyle. No i teraz rzuć mi bułkę pod nogi.
Znieśli alarm.
I zobaczymy, czy zginę. No i tyle. No dajesz, nie? Nie sądzę. A jednak. No to bułki zabijają.
Chief, we have a man down.
Nie wiedziałem o tym.
I'm aborting the mission.
Aha, no tak. Zabijają bułki. Ale, ale... O, przyszedł koleś.
No.
Dobra.
Czarny.
Styknie, nie?
Dobra, styknie.
Dobra, to quit tyle.
To był bonus.